Dzień dobry YouTube. Mamy godzinę 5 i widzimy się 30 października na kardio porannym. Dzisiaj jest dzień ładowania i dzień, w którym zostało tak naprawdę półtora tygodnia do zawodów w Rumunii. Więc jestem dosyć podekscytowany. Spałem dzisiaj fenomenalnie dobrze. Powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dobrze spałem. Przespałem praktycznie caluteńką noc od godziny 21:30 do 5 rano. Więc jestem naprawdę wyspany. Wczoraj miałem troszeczkę zwiększone węglowodany, mimo tego, że był dzień nietreningowy, bo miałem 240 gramów węgla, więc też super mi się spało, bo na noc zjadłem 120 gramów węgli. No i naprawdę to odczułem dzisiaj rano. Troszkę wyższa waga, ale to nie szkodzi. Luki zarządził właśnie już wczoraj, żebym przed nawet wysłaniem dzisiejszego raportu już to ładowanie zrobił, dlatego że troszkę mnie ostatnio zaczęło mocno szybko ściągać. Dzisiaj na rano ważyłem 103,8, ale wczoraj ważyłem 103,4 i przez ostatnie 5 dni spadło mi chyba 4 czy 5 kg, więc kilogram codziennie leciało w dół. Stąd taka decyzja podjęta przez Lukiego, żeby właśnie to ładowanie zrobić. Dzisiaj 660 gramów węgla, także pokażę Wam dzisiaj dzień jedzenia. Tak to będzie wyglądać na dzisiaj. Jest taki plan. Dzień jedzenia na półtora tygodnia do zawodów. Dobrze, dzień dobry, słuchajcie. Widzimy się w nieco dziwnych okolicznościach pewnie, ale zobaczcie, co ja tu mam. Wałek. To jest coś, co ukradłem od Martina Fitzwatera, czyli rolowanie przedniej ściany brzucha. Generalnie staram się wejść w ten wałek, tak żeby on mocno wszedł pod żebra, otworzył mi te wszystkie tam przestrzenie elegancko. No i dodatkowo staram się leciutko zaciągnąć wakuum. Przyznam się, że nie robię wakuum już od dłuższego czasu w ogóle, bo nie wiem czemu, z lenistwa chyba, nie będę wam skłamywał. No ale za to dbam właśnie o to, żeby tą ścianę przednią rozciągnąć. Przed pozowaniem zawsze sobie chwilkę leżę. Po pierwsze, pozwala mi się to trochę wychillować po cardio. Troszeczkę mi taki daje Moment, żeby sobie oddychnąć, żeby troszeczkę pozbierać myśli z rana. A po drugie, no, otwiera mi bardzo fajnie te przestrzenie właśnie na quarter turny, czyli na te ćwierć obroty w pozowaniu. Zauważyłem, że dużo dzięki temu mi się wygodniej i łatwiej robi te quarter turny. To jest raz, a dwa, no, pozwala mi na znacznie lepszą fleksję w kręgosłupie, bo zaraz po tym, jak zrobię brzuch, przechodzę od razu i robię prostownik, więc staram się otworzyć też klatkę maksymalnie do góry, do zewnątrz. Pozwala się to otworzyć w pozach takich jak właśnie najszerszy grzbietu przodem, bicepsy przodem, tyłem i nawet side chest, więc bardzo fajna opcja. Tak tylko daję Wam znać. Myślę, że taka poranna rutyna dawno nie była nagrywana, a oprócz tego, nie no, ostatnio była nagrywana chyba z, nie wiem, półtora miesiąca temu i tam się niewiele zmieniło, bo wtedy też już robiłem to rolowanie, ale tak chciałem przypomnieć, żebyście nie zapomnieli czasem. Dobrze, słuchajcie, niecodzienna sceneria, ja wiem, bo wyciągniemy moje suple na dzisiaj. Generalnie, jeżeli chodzi o suplementację, to robię sobie zawsze tak, że sobie z rana przygotowywuję już na wieczór suple i suple na po prostu rano, czyli wszystko robię od razu za jednym zamachem, żeby generalnie nie mieć później jakichś takich no, obsłówek czy czegoś takiego wieczorem, albo żebym czegoś nie zapomniał, żebym miał po prostu pewność, że wszystko, co potrzebuję wziąć, to biorę. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię prepa mojego, to suplementacja nie zmienia się jakoś mocno, jedynie troszeczkę więcej oczywiście z tytułu używania orali. Jest rzeczy takich jak właśnie na przykład NAC, czyli zwiększam NACa z 600 mg dwa razy dziennie do 1200 mg dwa razy dziennie. No więc jakby to jest taka jedna rzecz, która się różni. Ashwagandha 600 mg na wieczór przed snem. Rano karnozyna cynkowa, właśnie, dokładnie tak. Karnozyna cynkowa, bardzo fajna rzecz przy stosowaniu na przykład trenu, czy generalnie rzeczy, które gdzieś tam wpływają negatywnie na kwestie trawienne, więc warto jest stosować taki tip ode mnie, jeżeli ktoś chciałby. Warto jest właśnie stosować. Do tego stosuję również suplement, który nazywa się DAO. Jest to taka rzecz, która zmniejsza poziom histaminy, również indukowanej stresem, również indukowanej różnego rodzaju środkami, więc warto jest to zrobić. Do tego gram melatoniny przed snem. Również przy takich rzeczach jak na przykład trenbolon warto jest tą melatoninę suplementować. 1500 mg GABY na sen, również wszelkiego rodzaju nandrolony i tak dalej gdzieś tam mogą wpływać na zmniejszenie poziomu właśnie GABY, więc warto jest skorzystać. Do tego oczywiście Wszystkie inne suplementy, które już poznaliście, śledząc mój kanał od dłuższego czasu, czyli podstawy absolutne, takie jak... Aha, czekajcie, bo zrobiłem totalnie na odwrót i teraz... Dobrze, czyli jeżeli jest na odwrót, to zrobimy na odwrót. Wybaczcie. Tak, wszystkie takie podstawowe suplementy, które lecą cały rok, lecą cały rok, czyli 500 mg magnezu do śniadania, 500 mg magnezu do kolacji, 5 tapsów omega-3 forte, czyli 4000 kwasu omega, znaczy kwasu EPA-DHA rano i 4000 kwasu EPA-DHA na wieczór, 3000, znaczy 12 tysięcy daje witaminy D3, do tego po 500 mg krill oil, do tego LIV 52 po jednej tabletce rano, wieczorem, do tego witamina K, MK7 200 mikrogramów, do tego 500 mg kurkuminy, tej standaryzowanej na 95 mg, po 200 ubiquinolu rano, wieczorem, 4 gramy astragalusa. Astragalus to jest coś, co powinno się stosować absolutnie caluteńki rok, czyli 4 gramy ekstraktu z astragalusa, do tego 4 kapsy Cholesterol Pro, suplement bardzo fajnie wspierający właśnie cholesterol i polecam serdecznie. I do tego jeszcze nadto kinaza. I tak wygląda cała moja suplementacja, więc zabieram się za to, a teraz Wam pokażę, jak wygląda posiłek numer 1 na dzisiaj, na dzień wysoki, 660 gramów węgli.
Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału.
Pewnie Was nie zaskoczę, jest tutaj 40 gramów kleiku ryżowego, 150 gramów truskawek, 30 gramów izolatu, jeden bajgiel, 200 ml białek jaj, po jednym plastrze sera proteinowego i w środku jest jeszcze pomidor. I tak to wygląda: 80 gramów węglowodanów, 50 gramów białka i 0 gramów tłuszczy w posiłku numer 1. Dobrze, witam Was w posiłku numer 2, a będzie to po prostu kurczak, 250 gramów piersi z kurczaka ze 100 gramami brokuła. 100 gramów to jest taka ilość, którą daję zawsze w dzień treningowy do posiłku. Do tego jest keto roleski. On jest oczywiście rozwodniony z wodą, jak pamiętacie, ale do tego jeszcze oczywiście idzie, już Wam pokażę co i jak, idzie Kleik ryżowy. Kleik ryżowy, który mi się tutaj już studzi, dlatego że, jak gadaliśmy ostatnio, jem po prostu troszkę bardziej chłodny i bardziej mi smakuje, więc 100 gram, 90 gramów kleiku ryżowego i tutaj jest jeden karmelowy wafel ryżowy, kawka do tego i tak wygląda cały posiłek numer 2. Może Wam pokażę jeden obok drugiego i powiem Wam, że ten kleik z Human Protect, on jest niezwykle toksyczny, znaczy toksyczny, chemiczny, naprawdę jest dziwaczny w smaku, taki chemiczny, ale z drugiej strony ma coś w sobie takiego pysznego, że cały czas ostatnio go jem, co jest dziwne, wiem, bo to trochę jakbym się sam sobie zaprzeczał, ale z drugiej strony naprawdę, nie wiem, jakoś jest taki, że no ciągnie do niego, więc ile tu mamy? 15? 19, żeby nie przegiąć, 20, no powiedzmy. To jest moja dopuszczalna ilość, w związku z tym, że on ma 5 kalorii na 100, albo 10 chyba. 5 kalorii na 100 dokładnie. Ja go rozdrabniam z wodą 1 do 1, więc tutaj jest 10 kalorii z takiego sosu. Solę to wszystko i po prostu zajadamy. 80 węgli, 50 białka, 0 tłuszczy. Dobra, witam Was w kolejnym posiłku. Jest tutaj 250 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów brokuła i tym razem musztarda, również rozwodniona z dużą ilością wody, więc jest tutaj 20 gramów musztardy takiej rozwodnionej. I tutaj jest 80 gramów kleiku ryżowego i dwa wafle. Lubię sobie po prostu nabierać kleik ryżowy waflem i przegryzać, tak w stylu Martina Fitzwatera. Także tak to wygląda. Zabieram się za jedzonko, bo jest 12:30, jadłem 2,5 godziny temu i jestem mega głodny. Dobra, szybka akcja, posiłek przedtreningowy, bo już cukier nisko, 40 gramów węgli z jednego bajgla, 100 gramów piersi z kurczaka, 30 wafli ryżowych, 100 gramów kleiku, 100 gramów banana, 40 gramów izolatu białka i 10 gramów masła makadamia. Do tego oczywiście 5 jednostek hormonu wzrostu i L-karnityny 400 mg iniekcyjnej. Tutaj jest oczywiście wszystko razem z insuliną przedtreningowo dzisiaj. Także lecimy z tematem. A Was zachęcam oczywiście do skorzystania z mojego kodu OLSZEWSKI na propeptydy.pl. Bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, witam Was przed treningową porą. Mam tutaj swój pre-workout. Jeżeli ktoś nie ma jeszcze shakera, zapierdalać trzeba, to serdecznie zapraszam do zakupienia. A tutaj co w moim pre-workoutie się znajduje? Jest oczywiście citruargin, jest tutaj 15 gramów citruarginu. Do tego jest dorzucona oczywiście beta-alanina, 6 gramów beta-alaniny i połówka miarki Rottweilera dla troszeczkę kofeiny, bo jak widzicie, poziom energii nie jest najwyższy. Dzisiaj w trakcie treningu wchodzi 30 gramów EAA, 20 gramów dekstrozy. Dzisiaj węgle będą w treningu wyjątkowo. I do tego Dorzucę jeszcze oczywiście taurynę i glutaminę i kolagen, jak zawsze. Wybaczcie, że nagrywam to tak troszeczkę chaotycznie, ale postanowiłem, że nagram Wam dzisiaj ten dzień jedzenia cały i to będzie jeden odcinek, dlatego że jesteśmy na półtora tygodnia przed zawodami w Rumunii, a w piątek Luki kazał mi złożyć raport i będziemy wtedy na tydzień przed zawodami, więc zrobię Wam prawilny one week out i teraz zrobię Wam dla Was tylko taki dzień jedzenia, więc to było przedtreningowy posiłek i pre-workout, jeżeli chodzi o kwestię shake'a, intra-workout opowiedziałem co i jak, więc widzimy się w posiłku potreningowym, także do usłyszenia. Dobrze, słuchajcie, trening zszedł mi ponad 2 godziny, 2,5 ponad z cardio, więc jest godzina prawie 8, więc nie będę za wiele nagrywał. Są te dwa bajgle, 75 gramów kleiku, 300 gramów owoców leśnych, 35 gramów izolatu i tutaj 130 gramów szynki wieprzowej, także chudej oczywiście. Tak to wygląda, po jednym plastrze pomidora. Zabieram się za jedzonko. Jest tutaj 160 gramów węgli, 50 gramów białka i 0 gramów tłuszczy. Lecimy z przedostatnim posiłkiem. Dobra, słuchajcie, witam Was w ostatnim posiłku na dzisiaj. Jest tutaj 250 ml białek jaj, jeden plaster sera proteinowego, dwa plastry pomidora, jakieś 70-80 gramów szpinaku, 100 gramów płatków owsianych, 30 izolatu i 10 gramów kakao. I tak kończymy dzień. A jutro się widzimy, to podsumujemy temat. Dobrze, słuchajcie, mamy kolejny dzień i myślę, że warto jest troszeczkę porozmawiać sobie o tym wczorajszym i o zmianach, jakie zachodzą na ten tydzień. Więc jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, to jak widzieliście, było tam 300 gramów białka, 660 gramów węglowodanów i 5 gramów tłuszczy na cały dzień. Było to rozłożone na 6 posiłków, tak jak zawsze mam. Wczoraj jeszcze robiłem 105 minut, nie, 65 minut, przepraszam, cardio. Natomiast od dzisiaj już mamy następny dzień. Przechodzę na 300 gramów białka, 280 gramów węglowodanów i 5 gramów tłuszczy oraz na 60 minut cardio, czyli ucięte zostało 5 minut cardio. I tak na razie do piątku, ponieważ jutro, czyli w piątek, muszę złożyć raport Lukiemu. Będziemy już tydzień przed zawodami, więc będziemy pewnie mieli już rozpisany peak week.
No i oczywiście dam Wam znać wtedy dokładnie co i jak i zrobię nowy materiał z nowym podsumowaniem tego wszystkiego, co się dzieje, tak żebyście byli na bieżąco ze wszystkim, co się u mnie dzieje. Jeżeli chodzi o kwestię tego dzisiejszego dnia jedzenia, w zasadzie wczorajszego dnia jedzenia, jak widzieliście, bardzo dużo jem kleików teraz. To jest generalnie moje źródło główne węglowodanów, kleik. Troszeczkę zostało takich rzeczy u mnie jak bajgiel, dlatego że cały rok jakby jadłem teraz, może cały rok to nie, ale przez cały okres odbicia jadłem bajgle, przez cały okres redukcyjny jadłem bajgle, więc one zostały w diecie jako stała. Ser proteinowy również cały czas u mnie występuje, nie odkładam tego absolutnie, odżywek białkowych nie odkładam absolutnie, przynajmniej na razie Luki nic nie mówił, żeby tego robić. Jeżeli chodzi o kwestię słodzików, to nie używam w ogóle, więc aktualnie przynajmniej. Jedyne co używam, to 5 słodzików do moich lodów na wieczór, w dni, w których te lody na wieczór jem. Lody jem po prostu z tak zwanego Ninja Creami, czyli z takiego urządzenia do robienia lodów. Jest to po prostu białko zblendowane z mlekiem migdałowym, przepraszam, niesłodzonym i ze słodzikami, więc tam używam 5 słodzików. Oprócz tego nie używam w ogóle tych słodzików. Nie jest to spowodowane niczym innym jak tym po prostu, że zauważyłem, że słodziki powodują u mnie gazy i jakiegoś rodzaju takie dziwne bulgotania w żołądku, więc staram się tego po prostu nie stosować. Napojów zero też nie piję za dużo. Może szklankę, czasem dwie szklanki dziennie, coś takiego, ale to też jest spowodowane tym, że nie mam jakoś ochoty, w zupełności wystarcza mi kawa, którą piję oczywiście bez kofeiny i herbata. To są takie rzeczy, które cały czas gdzieś tam na bieżąco w przeciągu całego dnia się u mnie przewijają. No i tak naprawdę na wieczór wrzucone zostały jeszcze tylko płatki owsiane, ze względu na to, że teraz przez cały czas miałem płatki owsiane w śniadaniu, więc chciałem, żeby to było też coś, co jest codziennie u mnie normalnie. Natomiast już od dzisiaj te płatki wyeliminowałem owsiane i wróciło śniadanie poprzednie, czyli bajgiel, kleik i owoce, dlatego że Luki mi podniósł te 20 gramów znowu węglowodanów w śniadaniu, także tak to wygląda na teraz. No i mam nadzieję, że to dało Wam jakiś obraz. To ładowanie było spowodowane tym, że dosyć mocno ta waga zaczęła spadać, więc żeby mnie nie wypłaszczyło na amen, to taki zastosował zabieg Luki. No i cóż, mogę powiedzieć. Tyle. Bardzo Wam dziękuję, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. No i dziękuję Wam bardzo za wspieranie mojego kanału poprzez używanie kodów Olszewski na stronie gymshop.pl oraz na propeptydy.pl. Trzymajcie się i do następnego.